Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Uda się panu pokonać naszego Franka łowcę bramek?
To myślę, że pan Frankowski jest bardzo dobrym piłkarzem, natomiast każdy powinien zajmować się tym, co potrafi najlepiej. W Parlamencie Europejskim nie gra się w piłkę. W Parlamencie Europejskim tworzy się prawo. Jestem profesorem prawa międzynarodowego. Kierowałem Sejmową Komisją do Spraw Unii Europejskiej jako wiceminister spraw zagranicznych. Zajmowałem się sprawami polityki europejskiej i zagadnieniami prawno-traktatowymi. I tutaj myślę, że dużo udało się zrobić w tym zakresie, ale i wiele można jeszcze zrobić w przyszłości. Prawo i Sprawiedliwość stawia na osoby, które mają kompetencje do zajmowania się sprawami europejskimi, które mają także przygotowanie w tym zakresie, a Platforma Obywatelska wraz z Koalicją Europejską podejmują pewne działania, jakby, które wynikają z braku spójności programowej.
A jak
I jeśli brak jest programu, no to na koniec wychodzi sportowiec. Z całym szacunkiem do wspaniałego gracza w piłce nożnej.
osiągnięć sportowca? Bo na przykład zabrakło miejsca takiego wysoko notowanego, na przykład dla Danuty Hübner, która przecież w środowiskach europejskich jest bardzo, bardzo rozpoznawalna.
W ogóle, kiedy patrzę na reprezentację dotychczasową Platformy Obywatelskiej w Parlamencie Europejskim, to ich mi jest trochę żal, tak powiem szczerze. Patrzę na nich, no oni robili wszystko, no występowali przeciwko własnemu państwu, czasem podejmowali działania karkołomne, no ale po to, żeby realizować program własnej partii. Czasem byli bardzo agresywni, no zrobili wszystko, czego od nich oczekiwano. Na koniec ich własna partia powiedziała: dziękujemy wam, zużyliście się, dziękujemy, do widzenia.
Wyrolowała ich.
No, można tak powiedzieć. Ostatnio akurat na lotnisku we Frankfurcie siedzieliśmy taką większą grupą. Znaczy, no bynajmniej nie podsłuchiwałem to, o czym mówili posłowie Platformy Obywatelskiej, ale byli tak zdenerwowani między sobą, że no, niosło się po prostu bardzo daleko. No, po prostu rozmawiali właśnie o tym, że własna partia z nich zrezygnowała, zaczynali się zastanawiać, które z nich zostanie, które nie, no i wyszło, że chyba żadne.
Zmieniając temat, jak pan sądzi, bo niedługo przed nowym parlamentem również debata o budżecie, czy znajdą się pieniądze na przykład na Polskę Wschodnią, żeby kontynuować ten program, bo są to regiony Bardzo zapóźnione, nawet w stosunku do centralnej Polski, nie mówiąc już do zachodniej.
To jest sens tego programu, znaczy polityka spójności to jest jedna z podstawowych polityk Unii Europejskiej. Co prawda
No ale zwycięża taki pogląd, żeby więcej dać na nowoczesne technologie, przyspieszyć rozwój nowoczesnych technik w Unii Europejskiej, a już skończyć ze wzmacnianiem regionów.
całe szczęście będą pieniądze i na jedno, i na drugie. W stronie polskiej, ale także innym państwom tutaj Europy Środkowo-Wschodniej udało się zatrzymać ten program. Pamiętamy, że Donald Tusk, kiedy negocjował poprzednią siedmioletnią perspektywę finansową, mówił, że to już po raz ostatni. Nie, to nie jest po raz ostatni. Te środki już w projekcie budżetu zostały przedstawione przez Komisję Europejską i także w tej chwili trwają prace nad budżetem i polityka spójności będzie realizowana.
Będzie pan zagłosował za Polską Wschodnią, za taką kopertką?
Cały czas to robię i cały czas podejmujemy te działania. I trzeba też pamiętać, że polityka spójności jest oczywiście funkcjonuje w obrębie Unii Europejskiej jako całości, ale także musi funkcjonować w obrębie Polski. Te województwa ściany wschodniej to są te, które mają największe jakby tutaj potrzeby w zakresie rozwoju infrastruktury. I to jest tak, że te środki trafiają tutaj do Polski, następnie są dzielone tutaj na poziomie krajowym. Tutaj także jako europoseł przyczyniam się do tego, aby te środki w jak największej ilości były kierowane właśnie do województwa podlaskiego i do innych województw wschodniej Polski. W tym roku przykładowo został uruchomiony Fundusz Dróg Samorządowych. To jest 6 miliardów złotych z pieniędzy unijnych, które będą przeznaczone na budowę tychże dróg. I województwo podlaskie otrzyma 430 milionów złotych. To jest niewspółmiernie więcej w stosunku do innych województw, właśnie dlatego, że jest województwem tym najbardziej potrzebującym. Cały czas są realizowane różne inwestycje, no chociażby S19 Via Carpatia. Tutaj, mówiąc nieskromnie, mnie wraz z posłem Tomaszem Porębą, mnie jako przedstawicielowi Podlasia, a Tomkowi Porębie jako przedstawicielowi Podkarpacia udało się wprowadzić Via Carpatię do wykazu właśnie dróg transeuropejskich, co powoduje, że jest tu otwarcie na środki unijne, a także na różnego rodzaju uproszczone procedury przy budowie.
Jemu jako Podkarpacia.
Także już w tym roku w 11 miejscach są lub będą, ale w tym roku ciągle 2019 wbijane łopaty i ta trasa jest budowana. Podobnie inwestycje takie jak Rail Baltica, czyli połączenie tutaj z Trakiszek przez Suwałki, Ełk, Białystok, Warszawa. To się wszystko dzieje. Ja niedawno byłem na spotkaniu Zarządu Polskich Kolei Państwowych z samorządowcami, przez które ta trasa będzie przechodzić. To już jest wszystko w fazie takiej wykonawczej projektu.
Uzgadnia się szczegóły, ale wiadomo, że to już będzie rok 2023, to będzie kolej wielkich prędkości.
Ale to już bezpośrednio z pieniędzy unijnych, bo to wszystko jest finansowane z tego tak zwanego CEF-u.
Tak, jednocześnie mamy tutaj do czynienia z innymi także inwestycjami, chociażby drogowymi, Via Baltica, ale także wracając do kolejowych, na przykład kolej mazurska, szczególnie ważna dla Łomży, prawda? Znaczy oczywiście dla Mazur, bo i z Giżycka do Warszawy, ale przez Łomżę to jest ważna także inwestycja dla województwa podlaskiego. To wszystko się dzieje i to nie jest tak jak wtedy, kiedy tutaj nasi poprzednicy rządzili, że te inwestycje były zarysowane w perspektywie roku 2050. To już nawet nie były projekty projektów, tylko projekty projektów, projektów, projektów.
Właściwie marzenia.
Ja myślę, że oni nawet nie marzyli, tylko odsuwali na takie daty, żeby nie musieć nawet w tej chwili nie tylko cokolwiek planować, ale nawet się zastanawiać nad planowaniem.
Zmieniając temat, cały czas mamy kłopot z Brexitem, to znaczy Unia Europejska, my również, bo sporo na przykład mieszkańców województwa podlaskiego pracuje i żyje w Wielkiej Brytanii. Jak ów Brexit bez żadnej umowy wejdzie w życie, to ci mieszkańcy będą mieli kłopoty, także przedsiębiorcy. No w ogóle sytuacja niespotykana, sytuacja, no właśnie, jak się rozwinie w pana opinii?
To oczywiście można wiele rzeczy przewidywać, znaczy jakby mamy zbyt wiele danych, żeby to takich prostych odpowiedzi udzielać, ale powiem tak, znaczy wczoraj rozmawiałem z kolegą z Wielkiej Brytanii, z europosłem Wielkiej Brytanii, Amjadem Bashirem, który sam nie wie, czy za 2 tygodnie Brytyjczycy będą jeszcze w Unii Europejskiej, czy też nie. Ja oczywiście bym tak nie dramatyzował, to znaczy nawet jeśli dokona się Brexit bezumowny, to wkrótce te umowy zostaną zawarte. Wielka Brytania to nie jest czarna dziura, biała plama, to jest ogromna gospodarka, wielkie państwo i te umowy będą po kolei zawierane. Z punktu widzenia Polski ważne jest to, że rząd polski jest w bardzo dobrych relacjach z rządem brytyjskim, zresztą jesteśmy w tej samej frakcji Europejskich Konserwatystów i Reformatorów.
Ale popieramy Brytyjczyków w Brexicie, czy raczej zachęcamy, żeby pozostali?
My uważamy, że lepiej by było, gdyby Wielka Brytania pozostała w Unii Europejskiej. Natomiast nasze dwustronne relacje powodują, że przykładowo Polacy, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, będą mogli tam pozostać. No uważamy, że oczywiście Polacy najlepiej jakby byli w Polsce, ale to jest ich wolna wola. Jeśli chcą żyć, mieszkać w Wielkiej Brytanii, to chcemy, żeby takie warunki mieli stworzeni.
To musimy im zabezpieczyć odpowiednie warunki.
To jest ich wybór. Podobnie tutaj relacje gospodarcze polsko-brytyjskie.
One ciągle będą utrzymywane, no biorąc pod uwagę.
No, także naukowe, bo sporo osób, sporo młodzieży z naszego regionu chce studiować w Wielkiej Brytanii i też się zastanawiają, czy jest sens upierać się w realizacji tego marzenia, czy raczej przenieść się na inny teatr europejski.
Uczelnie brytyjskie są bardzo dobre, sam zresztą utrzymuję kontakty z Queen Mary University of London i to są te miejsca, gdzie się zdobywa jakby no, bardzo dobrą edukację. Oczywiście te wszystkie programy unijne, Erasmus+, czy też inne programy edukacyjne, no będą funkcjonowały wyłącznie w obrębie Unii Europejskiej, ale i także jeśli ktoś będzie tutaj utrzymywał jakby dobre relacje jako państwo, tak jak Polska z Wielką Brytanią, no będzie mógł stworzyć możliwość uzyskania bardzo dobrego wykształcenia, bardzo dobrej edukacji. To jest, znaczy pamiętajmy, jeśli dokona się Brexit, o ile się dokona, to Wielka Brytania nie przestaje istnieć. To będzie nadal państwo o potężnej gospodarce, państwo o ogromnych wpływach politycznych, stały członek Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, państwo, które odgrywa znaczącą rolę w świecie, no oczywiście w takiej skali, w jakiej to jest możliwe. Mamy do czynienia z jednym supermocarstwem, ze Stanami Zjednoczonymi, ale Wielka Brytania jest dosyć znaczącą siłą w wymiarze politycznym, gospodarczym, militarnym.
Z mapy nie zniknie w każdym bądź razie.
Nie zniknie, więc trzeba z nią utrzymywać dobre relacje jak z każdym innym państwem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio Białystok.